Mateusza dwadzieścia siedem pięćdziesiąt cztery mówi, że rzymski żołnierz obserwował, jak Jezus został skazany na śmierć na krzyżu w dniu, w którym niebo pokazywało dziwne znaki i nastąpiło silne trzęsienie ziemi. Oficer ten był odpowiedzialny za dopilnowanie, by egzekucja przebiegła bez zakłóceń. Brał udział w wielu bitwach wojennych i wiedział, jak brutalna może być śmierć. Był znany z tego, że zawsze wykonywał swoje zadania i dbał o porządek, nawet gdy sprawy przybierały szalony obrót. Ale ten dzień miał być inny niż wszystkie, z którymi miał do czynienia. Setnik dowodził setką żołnierzy i był znany z odwagi i dobrego planowania. Jego praca wymagała od niego emocjonalnego dystansu i zawsze wydajnej pracy. Ale wydarzenia tego dnia wystawiły jego doświadczony dystans na próbę i zmusiły go do głębokiego zastanowienia się nad obowiązkiem i człowieczeństwem. Setnika uderzyło zachowanie Jezusa, gdy obserwował to, co się działo. Przestępcy zwykle zachowują się, gdy są przestraszeni lub zdenerwowani, ale Jezus jest niezwykle spokojny i dostojny, nawet gdy jest wyśmiewany i torturowany. Ludzie w tłumie byli wściekli i gotowi na śmierć, ponieważ przywódcy religijni naciskali na nich, ale spokojna reakcja Jezusa na ich stres sprawiła, że zaczęli zadawać pytania i byli zaciekawieni. Ta egzekucja była wyjątkowa, zarówno pod względem tego, co oznaczała, jak i tego, jak do niej doszło. Działy się rzeczy, które wydawały się niemożliwe do zrozumienia. Żołnierz zauważył, że Jezus nie wykazywał żadnych oznak stresu, mimo że krzyż był ciężki na jego ciele. Jezus pokazał to, mówiąc płaczącym kobietom jerozolimskim: Córki jerozolimskie, nie płaczcie nade mną, płaczcie nad sobą i nad waszymi dziećmi, jak zapisano w Ewangelii Łukasza dwadzieścia trzy dwadzieścia osiem. W surowym świecie Golgoty takie okazywanie troski o innych, nawet jeśli było bardzo słabe, nie miało miejsca. Nie zapomnij zasubskrybować stacji i kliknąć przycisku Lubię to, jeśli podoba Ci się to, co widzisz i chcesz zobaczyć więcej. Pomoże nam to tworzyć więcej filmów takich jak ten. Atmosfera była ekscytująca, a niebo stawało się coraz ciemniejsze, co sprawiało, że napięcie w powietrzu było prawdziwe. Gdy Jezus jest prowadzony na śmierć, niosąc ciężki krzyż przez tłum podzielony na ludzi smutnych i śmiejących się, jego pogląd zaczyna się zmieniać w znaczący sposób.
Jezus stanął w obliczu śmierci z honorem, zwłaszcza w sposobie, w jaki wchodził w interakcję z otaczającymi go ludźmi. To bardzo różniło się od tego, co czuje większość skazanych na zagładę, czyli beznadziei. Gdy trwała egzekucja Jezusa, żołnierz uważnie obserwował zmieniające się sceny. W tłumie kobiety z Jerozolimy płakały za Jezusem. Mimo że Jezus cierpiał, przemówił do nich i powiedział, aby nie płakały za Nim, ale za sobą i swoimi dziećmi. Łuka dwadzieścia trzy, dwadzieścia osiem. Setnik był głęboko poruszony tym aktem dobroci, mimo że osoba ta bardzo cierpiała. Pokazało to głęboką siłę moralną, która różniła się od zwykłej beznadziei okazywanej przez skazanych na zagładę ludzi. Pochód dociera do Golgoty, która jest znana jako miejsce czaszki. Księga Izajasza pięćdziesiąt trzy, dwanaście mówi, że Jezus zostanie zaliczony do grona winnych, a kiedy zostaje przybity do krzyża i powieszony między dwoma złodziejami, obietnica ta się spełnia. Przywódcy religijni i tłum naśmiewali się z Jezusa, ośmielając go, by uratował się i zszedł z krzyża, jeśli naprawdę jest Synem Bożym. Było to podobne do tego, jak ludzie śmiali się z Jezusa w Ewangelii Mateusza dwadzieścia siedem czterdzieści dwa. W tym momencie nawet złodzieje, którzy zostali straceni wraz z Nim, śmiali się z Niego. Ale Jezus zachował niezwykły spokój. Setnik był zaniepokojony i zainteresowany Jego ciszą i wewnętrzną siłą, gdy cierpiał. Pokazało to głębię charakteru i wiary, która wykraczała poza ludzkie zrozumienie. Mateusza dwadzieścia siedem czterdzieści pięć mówi, że od południa do trzeciej po południu, kiedy z jakiegoś powodu nad ziemią zrobiło się ciemno, nastrój stał się jeszcze mroczniejszy i straszniejszy. Podczas paschalnej pełni księżyca ciemności tej nie można było wytłumaczyć zjawiskami naturalnymi. Zdawała się wskazywać na wydarzenie nadprzyrodzone, przez co wszyscy czuli jeszcze większy strach i przerażenie. W tym samym czasie silna modlitwa Jezusa o przebaczenie skierowana do Jego zabójców. Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. Łuka dwadzieścia trzy trzydzieści cztery była wyraźnie słyszalna w chaosie. Kiedy był w najgorszym bólu, wypowiedział te słowa, które pokazują miłość i dobroć jak żadna inna. W Ewangelii Mateusza dwadzieścia sześć sześćdziesiąt cztery setnik zwrócił szczególną uwagę na to, co powiedział Jezus. Ty to powiedziałeś. Ale powiadam wam, że odtąd ujrzycie Syna Człowieczego siedzącego po prawicy mocy i przychodzącego na obłokach niebieskich.
Odważna odpowiedź Jezusa, skierowana do arcykapłana, doprowadziła do oskarżenia go o bluźnierstwo i była kluczowym momentem jego potępienia. Podczas swojego cierpienia Jezus robił rzeczy, których żołnierz nigdy wcześniej nie widział. Nie okazywał beznadziei ani złości. Zamiast tego mówił o świecie poza ziemią, co wprawiło wszystkich w zakłopotanie. Ta ostra różnica w stosunku do tego, jak skazani ludzie zwykle czują się w swojej sytuacji, urzekła setnika i skłoniła go do głębszego zastanowienia się nad tym, co naprawdę oznacza władza i autorytet. Podoba ci się ten film? Nie zapomnij również podziękować, zasubskrybować i polubić film. Z waszą pomocą możemy tworzyć więcej takich materiałów. Gdy Jezus zostaje odesłany do pretorium, żołnierz nie może przestać myśleć o tym, co Jezus powiedział o tym, jak wielki będzie w przyszłości. Pomysł ten wydawał się nie pasować do nadchodzącej hańby. Jak człowiek, który był tak znienawidzony i torturowany, mógł mówić z taką pewnością, że Bóg przemawia? Jezus zachował silną wolę, nawet gdy doświadczał więcej bólu i kpin. Jego niezachwiany spokój podczas egzekucji, a zwłaszcza spokojne odpowiedzi i brak gniewu, sprawiły, że setnik zastanawiał się, czy ma on głęboką siłę duchową. Kiedy Piłat umył ręce od tej sytuacji, jak mówi Mateusz dwadzieścia siedem dwadzieścia cztery, mówiąc, że chce uwolnić się od winy za skazanie na śmierć niewinnego człowieka, powietrze było napięte. Gdy żołnierze krzyżują Jezusa i rozkładają jego szaty pod krzyżem, wypełniając obietnicę z Psalmu dwudziestego dwa osiemnaście, setnik dostrzega niesamowity kontrast między okrucieństwami tego świata a dobrocią, która wykracza poza ten świat. Mateusza dwadzieścia siedem czterdzieści pięć mówi o tajemniczej ciemności, która okryła ziemię od południa do trzeciej. To wraz z trzęsieniem ziemi sprawiło, że ludzie poczuli silny strach i podziw. Żołnierz był głęboko poruszony tymi niesamowitymi wydarzeniami, a także pełną czci cierpliwości modlitwą Jezusa o przebaczenie. Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. Kiedy te niebiańskie znaki i czyny Jezusa połączyły się, głęboko wpłynęły na setnika i sprawiły, że zakwestionował swoje poglądy na temat sprawiedliwości, dobroci i władzy. Będąc świadkiem ukrzyżowania, przestał postrzegać je jako pracę i zaczął postrzegać je jako duchowo znaczące wydarzenie, które zmieniło jego poglądy i sposób, w jaki postrzegał swoje miejsce w historii.
Gdy ukrzyżowano Jezusa, żołnierz zobaczył, jak Jezus okazuje mu głęboką życzliwość i troskę, co skłoniło go do zastanowienia się nad tym, co to znaczy być silnym i słabym. W Ewangelii Łukasza dwadzieścia trzy trzydzieści cztery pragnienie Jezusa, by przebaczyć tym, którzy go zabili, uderzyło głęboko w żołnierza, który bardzo cierpiał. W Ewangelii Marka piętnaście dwadzieścia cztery czytamy, że żołnierze, w tym setnik, losowali ubrania Jezusa. Była to normalna praktyka, ale pokazuje, jak materialistyczni byli żołnierze i jak mało rozumieli duchowe znaczenie czynów Jezusa. Setnik mógł nie wiedzieć, że dzielenie się ubraniami Jezusa było spełnieniem obietnicy z Psalmu dwudziestu dwa osiemnaście, że podzielą między siebie moje szaty i rzucą losy o moją szatę. Nie można było jednak zignorować powagi tego czynu. Ewangelia Jana dziewiętnaście dwadzieścia trzy dwadzieścia cztery mówi o tym, że jednolita tunika, która nie została rozdarta, ale pociągnięta, symbolizuje, że misja Jezusa była cała i kompletna, nawet po śmierci. Przybicie do krzyża zdawało się mieć wpływ na naturę w miarę upływu godzin. Od południa do godziny trzeciej ziemia była całkowicie ciemna. Nie mogło się to wydarzyć naturalnie, zwłaszcza że miało to miejsce podczas żydowskiego święta Paschy, kiedy księżyc jest w pełni, co wyklucza jakiekolwiek zaćmienie słońca. Mateusza dwadzieścia siedem czterdzieści pięć mówi o tym, jak ta ciemność wzmocniła upiorną atmosferę i sprawiła, że wszyscy tam stanęli w obliczu prawdy o tym, co widzieli. Gdy Jezus ponownie zawołał i oddał ducha, ziemia zatrzęsła się, a skały pękły. Był to dramatyczny koniec dnia pełnego nadprzyrodzonych znaków. Według Mateusza dwadzieścia siedem pięćdziesiąt pięćdziesiąt jeden rozdarcie zasłony świątynnej od góry do dołu nie tylko pokazuje, że mur między Bogiem a ludźmi został przełamany, ale także oznacza początek nowej relacji, do której każdy może dołączyć z powodu śmierci Jezusa. Kiedy żołnierz zobaczył dziwne rzeczy, które się działy, ciemniejące niebo, trzęsienie ziemi i rozdarcie zasłony, wiedział, że to nie była normalna egzekucja. Te kosmiczne wydarzenia, które miały miejsce w tym samym czasie, co śmierć Jezusa, jasno pokazały, że za wszystkim stał Bóg. Kapitan i jego ludzie byli pełni strachu i podziwu, byli przyzwyczajeni do radzenia sobie ze śmiercią i niebezpieczeństwem w codziennym życiu, ale teraz widzieli wyraźny znak boskiej mocy.
Wartownik widzi fizyczne oznaki stworzenia opłakującego śmierć swojego Stwórcy, gdy ziemia się trzęsie i zapada ciemność. W ten sam sposób, w jaki czuł się słynny kaznodzieja Spurgeon, skały, które zostały rozdarte w żałobie, wydawały się bardziej delikatne niż serca ludzi, za których Jezus umarł. W środku tego kosmicznego lamentu żołnierz był bardzo poruszony. Dlatego Mateusz dwadzieścia siedem pięćdziesiąt cztery mówi, że powiedział: prawdziwie to był Syn Boży. Stwierdzenie to było nie tylko reakcją na nadprzyrodzone wydarzenia, ciemność i trzęsienie ziemi, ale miało wiele wspólnego z tym, co widział, gdy Jezus był ukrzyżowany. Dostrzegł w Jezusie godność, życzliwość i miłość, które bardzo różniły się od przemocy, jaką zwykle obserwuje się podczas tego rodzaju egzekucji. To rozpoznanie naraziło setnika na wielkie niebezpieczeństwo, ponieważ był otoczony przez żołnierzy i przywódców religijnych, którzy już potępili Jezusa. Był to jednak punkt zwrotny w jego życiu. To wyznanie wiary ze strony rzymskiego żołnierza, który przeszedł przez wiele walk, nadało autorytetowi Jezusa dodatkową wagę. Ten odważny akt wiary i ta ostatnia chwila zmieniły żołnierza tak bardzo, że z człowieka czynu stał się człowiekiem wierzącym. Żołnierz przypomniał sobie ostatnie słowa Jezusa skierowane do arcykapłana, które mówiły o Synu Człowieczym siedzącym po prawicy mocy i przychodzącym na obłokach niebieskich. Słowa te, wraz z modlitwą Jezusa o przebaczenie dla jego zabójców i spokojną akceptacją jego losu, wciąż przez niego przechodziły. Dramatyczne reakcje natury na śmierć Jezusa, niebo pociemniało, a ziemia się zatrzęsła, jeszcze bardziej utwierdziły go w przekonaniu, że widział coś bardzo ważnego. Z powodu tych myśli zaczął się zastanawiać, kim i jaką osobą był człowiek, którego pomógł potępić. Jak ktoś mógł być tak dostojny, przechodząc przez tak straszny ból i wstyd? Jaki był powód ogromnego wpływu jego śmierci na naturę? Z powodu tych pytań żołnierz zaczął zastanawiać się nad znaczeniem wydarzeń, których był świadkiem. Zaczął dostrzegać, że egzekucja mogła nie być końcem, ale raczej początkiem czegoś znacznie większego. Po uświadomieniu sobie, że zabił dobrego człowieka, poczuł ogromne poczucie obowiązku i zmiany. Myśląc o tym, co to oznacza i jak to wpłynęło na niego, gdy rozważał swój udział w zabiciu Syna Bożego.
W przeciwieństwie do jakiejkolwiek innej śmierci, którą żołnierz widział, śmierć Jezusa była naznaczona wielką świętością i pokojem. To wydarzenie poruszyło jego sztywne serce, co doprowadziło do powolnej zmiany w jego wnętrzu. Ale kiedy myślał o tym, co się stało, poczuł silniejszą potrzebę znalezienia prawdy. To sprawiło, że zakwestionował naturę życia i śmierci oraz własnego istnienia. Jego poszukiwanie zrozumienia doprowadziło go do podróży, aby dowiedzieć się więcej o sobie i swojej duchowości. Setnik zmienił sposób, w jaki odnosił się do swoich współwięźniów i współpracowników, wykazując oznaki życzliwości i pokory. Kiedyś był znany z bycia twardym i skutecznym. Te zmiany pokazują, jak głęboko wpłynęły na niego ostatnie godziny Jezusa. Pokazują przejście od egzekwowania twardej sprawiedliwości do bycia uosobieniem dobroci, którą widział na krzyżu. Oprócz żołnierza, inni ludzie również przeszli tę zmianę. Inni żołnierze i ludzie obserwujący egzekucję byli pod wielkim wrażeniem i zmusiło ich to do zastanowienia się nad swoją wiarą i sobą. W tłumie były kobiety z Galilei, takie jak Maria Magdalena, Maria, matka Jakuba i Józefa oraz matka chłopców Zebedeusza. Chociaż były daleko, te wierne naśladowczynie obserwowały wydarzenia. Ich miłość i oddanie były widoczne nawet w obliczu takiej katastrofy. Wkrótce mieli odegrać bardzo ważną rolę, ponieważ byli jednymi z pierwszych ludzi, którzy zobaczyli i powiedzieli innym o powrocie Jezusa, co pomogło w rozpowszechnianiu dobrej nowiny. Był to punkt zwrotny nie tylko dla bliskich naśladowców Jezusa, ale także dla ważnych osób, takich jak Nikodem i Józef z Arymatei. Wystąpili oni po ciało Jezusa, ryzykując swoje życie i tożsamość, aby upewnić się, że zostanie pochowany z honorami. Obaj byli członkami Sanhedrynu i ukrytymi naśladowcami Jezusa. Ten odważny i pełen wiary czyn pokazuje, że wydarzenia tego dnia zmieniły i poruszyły nawet najbardziej nieoczekiwane serca. Kiedy setnik powiedział, że Jezus jest Synem Bożym, był to głęboki moment wiary i zrozumienia, który zmienił jego życie i całą historię zbawienia. Historia ta pokazała, że dobroć Boga może uspokoić nawet najtwardsze serca. Jako pierwsza osoba, która widziała zmartwychwstanie, Maria Magdalena dodała mocy tym wydarzeniom. Ludzie, którzy podążali za Jezusem, byli pełni nadziei i wiary, gdy powiedziała im: widziałam Pana, jak zapisano w Ewangelii Jana dwadzieścia osiemnaście. Jej szczere podziękowania i niezachwiane wsparcie dla służby Jezusa wraz z kluczową rolą, jaką odegrała po zmartwychwstaniu, sprawiły, że cuda wydawały się bardziej realne.
Wszystko, co setnik widział podczas egzekucji, okazało się prawdą, gdy Jezus powstał z martwych. Było dla niego jasne, że śmierć nie była końcem i że Jezus naprawdę obiecał nieskończone życie. Prawdopodobnie chciał podzielić się swoim doświadczeniem i odnowioną wiarą z innymi ludźmi, ponieważ miał tak głębokie zrozumienie. Ponieważ Maria Magdalena i inni przyjaciele opowiedzieli mu o nadprzyrodzonych znakach i głębokiej dobroci Jezusa podczas jego ukrzyżowania, setnik mógł opowiedzieć o tym, co widział. Jego własna historia, która opierała się na wielkiej zmianie z czynienia na wiarę, mogła skłonić wielu ludzi do przyjęcia Chrystusa jako swojego Zbawiciela. Żołnierz był jedną z pierwszych osób, które publicznie powiedziały, że Jezus jest boski. Pokazało to, że przesłanie Jezusa było skierowane do wszystkich, nie tylko do Żydów i pogan. Śmierć i zmartwychwstanie miały wpływ na ludzi, którzy nie byli tam w tym czasie. Ta historia o żołnierzu pokazuje, jak krzyż może zmienić życie ludzi i jak przesłanie Jezusa nadal działa, mimo że wydarzyło się to ponad dwa tysiące lat temu. Jego przemiana z twardego żołnierza w zaangażowanego chrześcijanina pokazuje, jak głęboko lekcje Jezusa wpływają na ludzi z różnych środowisk. Co więcej, śmierć Jezusa na krzyżu ma ogromne znaczenie religijne i duchowe, ponieważ jest końcem Bożego planu zbawienia wszystkich ludzi. Kilka starotestamentowych przepowiedni wskazywało na to wydarzenie, które miało miejsce i zostało opisane w Nowym Testamencie. Pokazuje ono, w jaki sposób Bóg próbuje naprawić relację między Nim a ludźmi, która została zerwana przez grzech. Pełniąc rolę Baranka Bożego, Jezus złożył siebie jako doskonałą ofiarę, aby zaspokoić Bożą sprawiedliwość i uspokoić Jego gniew, umożliwiając ludziom pojednanie z Bogiem. Ten akt zbawienia nie tylko uwalnia nas od grzechu, ale także zmienia sposób, w jaki żyjemy, dając nam życie wieczne poprzez wiarę w Jezusa. Krzyż jest najważniejszą częścią wiary chrześcijańskiej. Reprezentuje on nową więź opartą na przebaczeniu zamiast na przestrzeganiu prawa. To nowe przymierze, zapoczątkowane przez Jezusa podczas ostatniej wieczerzy i ukazane przez Jego krew, przebacza grzechy i ustanawia sposób, w jaki ludzie mogą żyć w pokoju z Bogiem na zawsze. Jesteśmy proszeni o zastanowienie się nad naszymi własnymi przekonaniami i tym, jak wiara w Jezusa Chrystusa może nas zmienić, gdy myślimy o podróży setnika i szerszym znaczeniu ukrzyżowania.
Obietnica zmartwychwstania daje ludziom, którzy szukają prawdy i przebaczenia, nadzieję i nowy początek. Zachęca również do osobistej relacji z Bogiem, która wykracza poza czas i historię. Dziękujemy za obejrzenie tego filmu. Jeśli podobał Ci się ten film, polub go, śledź, a może nawet daj super podziękowanie, aby pokazać swoje wsparcie. Dziękujemy za poświęcenie. Dzięki niemu ta stacja działa i możemy dostarczać więcej materiałów. Prosimy o udostępnienie tego filmu osobom, które mogą uznać go za przydatny.